Robert, y, dla takich wieczorów, dla takich meczy warto kibicować, warto być zawsze z klubem. Jak twoim zdaniem ten mecz dzisiaj przebiegał, bo emocji chyba było mnóstwo.
No, z mojej perspektywy to wyglądało tak, że, że, że ta pierwsza i druga połowa była troszkę pod nasze dyktando i umieliśmy się utrzymać przy piłce nawet tutaj na, na tych warunkach i, i mieliśmy kilka fajnych sytuacji. E, siadło to gdzieś troszkę w drugiej połowie i już, już było widać, że jedna i druga ekipa gra, gra prostą piłkę, bo, bo ciężko tu dzisiaj było naprawdę już w drugiej, w, w tej, w tej dogrywce coś tutaj zrobić fajnego po ziemi. I, e, no i nadeszły karne i, i fajnie, no Grzesiu też dzisiaj super się pokazał. E, no i bardzo się cieszę z tego.
Wierzyliście w zwycięstwo cały czas przez sto dwadzieścia minut plus rzuty karne?
No ja byłem spokojny tak naprawdę i, i wierzyłem cały czas, że, że, że to wygramy. Mieliśmy tutaj kibiców ze sobą i, i niosło nas to od samego początku.
Co czułeś, kiedy podchodziłeś do piłki strzelając karnego?
Co czułem? No szczerze to podszedłem do tego dosyć pewnie i, e, i po prostu chciałem to umieścić w siatce i skończyć to, bo, bo, bo zasługiwaliśmy dzisiaj na zwycięstwo.
Eksplozja emocji w szatni?
No była, no Grzesiu wszedł, pośpiewaliśmy trochę i e, no i to jest, to jest coś fajnego i niech to trwa dalej, ta, ta nasza przygoda w tym Pucharze Polski.
Kibice dzisiaj dali naprawdę fantastyczny popis. Czuliście to ich wsparcie? Niosło was i niósł was ich śpiew, ich doping?
No oczywiście, że tak, no dzisiaj dużo ich, dużo naszych przyjechało i, i to jest coś fajnego, na koniec zabawa i, i śpiewy po, po, po wygranych derbach i, i, i to jest fajne.
Z Gliwic wyjeżdżać w takich humorach, chociaż wyjeżdżamy od siebie, bo Gliwice miasto górnika.
No tak się śpiewa, więc, więc do domku mamy chwilkę i zaraz będziemy u siebie, już faktycznie u siebie w Zabrzu.
Czekamy na finał na Narodowym.
No my też, może nie czekamy, tylko walczymy o to, żeby się tam pojawić.